U Martyna dzwoni, odbiorę. Hej Martyna. Hej Luffy, mam pytanie. Słucham. Chciałbyś iść ze mną na randkę do restauracji, mamy teraz czas. O M G, tak bardzo, ja z tobą chętnie pójdę, o której? No tak za dziesięć minut, okej. Okej, to będę, to do później, pa. Pa. O M G, zadzwonię do dziewczyn, żeby mi pomogli się przeszykować, ale się jaram. Hej Martynka. Hej Emilia, mam prośbę. Mam. Jaką? Byś mi pomogła się przyszykować się na randkę z Lufrem. O M G, masz randkę z Lufrem, gratulacje, tak jasne, że pomogę, zabiorę Jolo, bo Vivi nie ma i przyjedziemy do ciebie. Okej, dziękuję wam, pa. No dobra, to czekamy na nich, nie mogę się doczekać. Hej Martynka, już jestem. Dobrze, a gdzie Jolo? Niestety Jolo się rozchorowała i nie mogła przyjść, gorączkę ma biedna. Ech, szkoda. To chodź. Dobra, to zaczynamy. Okej. Wow, ale ładnie wyglądasz teraz. Dzięki za pomoc, muszę już iść do restauracji, więc do później. Okej, powodzenia, pa. Uu, Lufer jest. Hej Martynka, siadaj. Hej Lufer. Hej Martynka, ładnie dziś wyglądasz. O, dziękuję bardzo. No to do jutra, super dzisiaj było. No bardzo, to do jutra, pa. Pa. No wreszcie w domu, jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, więc idę spać i jutro ciężki dzień. No dzień dobry wam widzowie, wracam z odcinkami z Plegatot Story, to jest pierwszy odcinek, ja jestem chora, więc dajcie łapkę w górę na poświęcenie, że wrzucam odcinek wam, widzimy się w kolejnym odcinku, pa.